Siemanko drodzy, Filip Lewandowski, Robert Ruchała ze mną, czołem.
Siemano.
No, kapitalny pojedynek dzisiaj ogłoszono na KSW w twoim rodzinnym mieście, walka o mistrzowski pas z Salahdinem Parnasse. Powiedz, kiedy ty się o tej walce dowiedziałeś i jak do niej doszło?
Dowiedziałem się około 4-5 dni po Koloseum. No słuchaj, ogólnie to się spodziewałem, że tak może być, wiesz, że Parnasse będzie chciał się bić ze mną. No i tak właśnie było, że jeśli nie bił się z Marianem Ziółkowskim i chciał bardzo walczyć, no to stwierdziłem, że właśnie może być tak, że będzie się bił ze mną. No i rzeczywiście po 5 dniach przyszedł telefon i okazało się, że Salahdine Parnasse na Nowy Sącz.
No, kapitalna wieść, ale też szczęście w nieszczęściu, bo sytuacja Mariana jest tutaj bardzo przykra. Na pewno oglądałeś galę na Narodowym. Jak zareagowałeś, kiedy zobaczyłeś, co się stało?
No ogólnie to tak, nie wiedziałem, o co chodzi. Zobaczyłem Mariana na początku, że właśnie tam siedzi i jest zawinięte kolano i stwierdziłem, że prawdopodobnie ta walka się w ogóle nie odbędzie. No i rzeczywiście tak było. No tam potem już doszedłem do tego, że tam się chyba kogoś zapytałem, no i okazało się, że właśnie Marian doznał kontuzji, no i niestety nie zawalczy. Ale Saladina Parnassa ogólnie nie było jeszcze w tym, jakby nie wyszedł jeszcze z sali treningowej i stwierdziłem tak, o kurde, no nie, a ja jestem na sali i myślałem, że może być taka propozycja, że wiesz, ktoś przyjdzie i powie, że słuchaj, no Salahdine jest gotowy, no to jak chcesz, to możesz wyskoczyć teraz w 70 i ten, no i zawalczyć, nie, więc spodziewałem się czegoś takiego, takiej sytuacji, wyobrażałem sobie to w głowie, że może tak być, że ktoś zaraz przyjdzie i powie, słuchaj, daję mi ci rękawice, spodenki i no jak coś, no to możesz wyjść, nie?
I byłbyś gotów, jak rozumiem.
<laughs> Wiesz co, ogólnie już zastanawiałem się nad tym, co ja wtedy powiem, co nie? Ale wiesz, fajnie by byłoby, wiesz, to w ogóle raz, że medialnie, no nie? No bo jednak, słuchaj, Robert Ruchała siedzi na widowni i nagle wchodzi do walki, nie? Ale no raz, że miałem zawinięty wtedy tatuaż, dosłownie byłem, nie wiem, jeden dzień albo 2 dni po tym, po całym tatuowaniu, więc no ta skóra jeszcze w ogóle nie odpoczęła, dodatkowo byłem po ciężkim obozie w American Top Team, no i wiesz, no to tak wyjść, żeby wyjść, no to nie za bardzo mi się uśmiecha, ale na pewno medialnie byłoby to, <laughs> kurczę, no dobre by to było, nie? Jakbym tak nagle z widowni, wiesz, jeszcze siedziałem i z koszuli wskoczył szybko w spodenki, założył rękawice i wszedł w wadze, jakiej jestem, nie? Ale wiesz, też narożnika bym nie miał, no tak, kurde, no wszedłbym po prostu, nie?
No tak, tak.
I sam bym picie musiał sobie lać.
Co ty, Robert, myślisz o Salahdinie jako o zawodniku?
Co myślę? No słuchaj, ja go obserwuję już od dłuższego czasu, tak? Bo jak ja jeszcze w KSW nie byłem, oglądałem jego walki. Ale no co mogę myśleć? Kurczę, no zawodnik kompletny, tak? Bardzo dobry. Nikt go jeszcze z Polaków nie pokonał i myślę, że będę pierwszym, który to zrobi. Inaczej, jestem bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze nastawiony, ponieważ byłem tym w Stanach, tam mentalnie się no, podbudowałem, tak? Troszeczkę zauważyłem zmiany w tym wszystkim, właśnie, że ten wyjazd bardzo dużo mi dał. I wiesz, kiedy usłyszałem, że moim rywalem będzie Salahdine Parnasse, no to po prostu powiedziałem, że okej i tyle, nie? I się bijemy, więc nabrałem takiej fajnej pewności w tym, że utwierdziłem się też, że mój poziom jest bardzo wysoki i zamierzam to pokazać teraz wszystkim w klatce.
To opowiedz jeszcze o Stanach, no bo American Top Team, czołowy klub, wszyscy go w Polsce doskonale znamy, też za sprawą polskich zawodników. Jak tam trafiłeś? Nie ukrywam, że mam trochę w ogóle dzisiaj pytań od widzów i jednym z pytań było właśnie to, jak się dzieje, że negocjuje się przyjazd do ATT czy tego typu klubu.
Wiesz co, to ogólnie jest tak, że u mnie to tak wyglądało, że wiesz, no wysyłaliśmy CV też, to nie, bo to wiesz, nie każdy tak naprawdę może sobie tam wejść, bo to jest tylko i wyłącznie klub zawodniczy, tam są tylko i wyłącznie zawodnicy, trenerzy, którzy chcą tym zawodnikom pomóc i tam masz tak naprawdę całą kadrę, wiesz, tych wszystkich najlepszych i tam, żeby się dostać, to nie jest tak, że wiesz, dobra, ja napiszę, słuchaj, wjeżdżam tam, nie, tylko oni muszą na to wyrazić zgodę. No i w moim przypadku było tak, że się zgodzili i powiedzieli, żebym przyjechał i bardzo im za to dziękuję, że mogłem tam przyjechać, ponaparzać się z najlepszymi i zdobyć tyle doświadczenia, co nie, więc to jest dla mnie ogromny plus, jeśli chodzi o karierę zawodniczą. W moim przypadku no to będzie bardzo duży wzrost takiego, wiesz, takiej po prostu doświadczenia w mojej karierze, nie? Bo jednak, no nie oszukujmy się, Stany, no to jest inny świat i fajnie, że w tym świecie się odnalazłem, że nie odstawałem tam poziomem i że byli wszyscy bardzo zadowoleni i chwalili mnie i trenerzy też, dałem się poznać trenerom i na pewno będę tam przyjeżdżał.
To kto z trenerów nadzorował to, co robisz tam na macie? Mike Brown? Kto jeszcze?
Ogólnie to tam było 5-6 trenerów na macie i każdy gdzieś tam coś od siebie dodał, tak? Trenowałem z Mike'em Brownem, na macie też byli, nie pamiętam dokładnie tych nazwisk, ale wiesz, był też Katel Kubis, było też dwóch innych trenerów, jeszcze był King Mo, więc no tam naprawdę, wiesz, jest dużo trenerów, dużo zawodników i to jest fajne, że to wszystko się tak zgrywa, no nie, że to nie jest tak, że nie wiem, jest tyle zawodników i wiesz, i trenerzy tego nie ogarniają, tylko oni rzeczywiście widać u nich tą pracę, że oni po prostu w tym długo siedzą, oni naprawdę do każdego podchodzą, gdzieś, wiesz, coś zawsze wyłapią, gdzieś tam sobie zapisują i oni naprawdę, wiesz, chcą jak najlepiej dla tych swoich zawodników.
A z kim się udało porobić, jak to się mówi, z takich głośnych nazwisk?
Słuchaj, ogólnie to każdy mnie o to pyta, każdy z kim, z kim, z kim, ale słuchaj, to w American Top Team wygląda to tak, jest bardzo dużo zawodników, ja ich nawet nie znałem, niektórych, no w większości nie znałem, nie?
<laughs>
A potem, wiesz, po sparingach dowiadywałem się, że na przykład to jest zawodnik UFC, to jest zawodnik Bellatora, to jest zawodnik PFL-u, to jest One.
Okej.
I wiesz, jakby ja po prostu nie znam też wszystkich, no nie? Ja bardziej śledzę ten polski rynek, wiadomo, angielski, czy angielski, światowy też śledzę, ale nie znam tych wszystkich zawodników, bo po prostu jest ich za dużo, a tam na macie, wiesz, jest 60 osób na macie, no i wiesz, no i weź każdego znajdź, co nie? Po prostu, wiesz, ktoś jest w UFC, ale nie jest na przykład w top 15, jest gdzieś tam, nie wiem, trochę niżej i też jest zawodnikiem UFC, na przykład ma, nie wiem, 3 walki, czy tam 4 i jest na bardzo wysokim poziomie, no a wiesz, na przykład ty go nie znasz, ja go nie znam, a poznałem go tam, nie? Więc no dużo takich zawodników, wiesz, ja nawet sam nie wiem do końca, jak się niektórzy nazywają, ale wiem na przykład, że to jest zawodnik UFC, no nie, i na przykład z nim robiłem. Z takim zawodnikiem, którym robiłem, to parter na przykład, to Marlon Moraes, co nie? I na przykład bardzo mnie pochwalił, powiedział, że jestem na bardzo wysokim poziomie i zapytał się, czy UFC. Ja mówię, nie, nie, że KSW Champ, a on, <laughs> wiesz, tam myślał chyba, że UFC jestem, a że nie kojarzy, więc no wiesz, robiłem tam naprawdę z bardzo dobrą kadrą, wiesz, tych wszystkich zawodników, też z Grantem Dawsonem, z takim, no, z tymi, no, <clears throat> z Rosjanami, z Czeczenii też tam, wiesz, bardzo dużo takich zawodników, którzy, wiesz, walczą w Bellatorze, w PFL-u i naprawdę, wiesz, wysoki poziom mają, więc fajnie było tam pojechać, porobić z nimi i przekonać się, że mój poziom jest bardzo, bardzo wysoki.
Słyszałem takie historie, że w amerykańskich klubach jest wielu kozaków, którzy nigdzie nie walczą zawodowo, ale są na takim poziomie, że mogliby to robić spokojnie.
Tak. Tak, jest, właśnie to jest to, no nie, że na przykład nie znasz kogoś, dowiadujesz się, że on się bije na semi-pro, a poziom jest bardzo wysoki i na przykład miałem okazję się zmierzyć z takim gościem, który no tam, wiesz, stójkowo jakoś nie ogarniał super, no bo po prostu nie robił tego, co nie, no ale po sparingu się go zapytałem, czy on gdzieś walczy, on mówi, że nie, nie, że semi-pro, ale że jest national champion, college coś tam, wiesz, i kalafiory takie, uszy takie miał, no.
<laughs>
Wiesz, tam naprawdę jest z kim porobić.
A co mówią o Gamerze, o Joannie Jędrzejczyk, wiesz, o KSW w ogóle, bo na pewno doskonale też kojarzą tę organizację.
Wiesz co, ogólnie to jak się mnie pytali, skąd jestem i mówiłem, że Polska, Poland, to oni, o, bestie, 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 no nie? Przecież wszyscy, że to naprawdę Polacy tam są uważani za bardzo dobrych zawodników i też, wiesz, jak gdzieś mówiłem Poland, Poland, to o, Mateusz Gamrot, a ja tak, tak, no i się mnie pytali, czy w tym samym gymie trenujemy, ja mówię, że nie, no, że w innym, ale że też z Mateuszem mam dobry kontakt, przyjeżdżam na kampy do Poznania, więc wiesz, po prostu kojarzą, no nie? Jak Polska, to Mateusz Gamrot, Joanna Jędrzejczyk i Karolina Kowalkiewicz, no nie? <laughs>
Czyli wyjazd życia, krótko mówiąc.
Tak, wyjazd życia, fajnie spełnić takie marzenie, bo wiesz, to było moje marzenie w ogóle zobaczyć Stany, no nie? A też pojechać do najlepszego klubu na świecie i tam trenować i wiesz, i dzielić matę z takimi kozakami i dodatkowo wiesz, nie odstawać, no to jest, kurde, to jest spełnienie marzeń, no nie? I dlatego fajnie, bo cieszę się, że mogę teraz wyjść do klatki i pokazać to wszystko, no nie?
No powiem Ci, Robert, że tak zupełnie szczerze, jak teraz z Tobą gadam, widzę, że ten mental jest naprawdę na kapitalnym poziomie. Zakładam, że forma fizyczna też, to tylko czekam na to starcie z Parnassem.
Tak jest, 2 miesiące równe, bo dzisiaj 19, 2 miesiące równe do walki. I co? I wiesz, no i nie mogę się doczekać, no co mogę powiedzieć więcej, wiesz, to jest starcie, na które tak naprawdę pracowałem bardzo długo, ponieważ musiałem stoczyć aż 6 pojedynków w KSW, żeby dojść do Salahdina Parnassa, pełnoprawnego mistrza i wiesz, i chcę pokazać, że wcale nie jestem słaby, że mogę z nim wygrać i wiesz, i wiadomo, tutaj po ogłoszeniu walki różne już są głosy, ale ja wierzę w siebie, wierzę, że to, co robię, to jest to, co w życiu powinienem robić, tak? Po prostu ja się w tym utwierdziłem, że ja po prostu jestem na dobrej drodze i daję z siebie wszystko każdego dnia.
Ile masz wariantów na walkę z Parnassem? Jak to wygląda? Bo zakładam, że go świetnie rozpracowaliście i jakby wiesz, co robić.
<laughs> Wariantów. Wiesz co, ogólnie no to jest zawodnik, który tak naprawdę ogarnia całość, tak? Jest zawodnikiem MMA, więc jest dobry w każdej płaszczyźnie. Oczywiście mam tam dla niego jakieś myczki, już wiesz, tak jak mówię, ja oglądam go od dłuższego czasu, tak? I już tam gdzieś kiedyś kminiłem. Jak się dostałem do KSW, to też, wiesz, kiedy to było? 2020 i ja już jakby, wiesz, też oglądałem jego walki, też patrzyłem, no nie, że kiedyś może akurat. Więc to nie jest tak, że ja teraz się dowiedziałem o Salahdinie i teraz go będę rozpracowywał, tylko że ja już od dłuższego czasu szukam na niego jakichś tam sposobów i teraz doszło do tego, że będę mógł to wszystko wykorzystać. Ale no tak jak mówię, wariantów, no walka jest walką, to walka pokaże, co dokładnie zadziała, a myczków można mieć miliony, no nie? Zobaczymy, który uda się wykorzystać w tej walce.
Było trochę nieeleganckich zachowań Parnasa i jego teamu, jeżeli chodzi o tę walkę z Marianem. Pewnie wiesz, o co chodzi, krążyły różne memy. Jak ty na to reagowałeś i myślisz, że między wami będzie tak zwana zła krew?
Kurczę, nie, no chyba nie będzie złej krwi, bo wiesz, ja też z Parnasem zamieniłem parę zdań nawet, znaczy zamieniłem, bo on tam w sumie tak za bardzo nie rozmawia super, znaczy nie wiem, czy tak, no chyba po prostu tak nie rozumiem bardziej po francusku, ale wiesz, obserwowaliśmy się na Instagramie, wiesz, coś tam gdzieś kiedyś mi reagował, coś tam gdzieś kiedyś zamieniliśmy parę słów, ale to wiesz, raczej tu nie będzie żadnej złej krwi, co nie? To wiesz, walkę, my jesteśmy sportowcami, nie? Jeśli chodzi o Mariana, no to tam nie wiem, od czego się zaczęło i dlaczego tak się stało, no ale tam rzeczywiście chcieli sobie udowodnić, no nie, kto jest lepszy i tam rzeczywiście poszły jakieś też potyczki. Też nie do końca śledziłem to wszystko, bo też mi tam ktoś mówił, że Parnas się potem gdzieś śmiał po walce, że tam gdzieś Marian nie może wyjść. Wiesz, ja tego nie śledziłem, po prostu nie widziałem tego wszystkiego. Ja też skupiłem się, wiesz, na tym wszystkim, na przygotowaniach, na wyjazdach, jak się dowiedziałem o tym wszystkim, więc ciężko mi się wypowiedzieć, aczkolwiek no, bardziej Parnasa postrzegałem, że jest takim gościem, gdzie się nie szuka jakichś tych trash talku, a jednak tutaj gdzieś tam coś wystąpiło.
To zapytam o to, nie bójmy się takich pytań. Jak byś tę jego walkę widział z Marianem na Narodowym? Jak ona by się potoczyła twoim zdaniem?
Wiesz co, jak ogólnie się zastanawiałem nad tym wszystkim, to na pewno trwałaby 25 minut, to jestem przekonany. Byłaby szermierka na pięści, na nogi. Myślę, że Parnas mógłby chcieć sprowadzić Mariana, ponieważ no, zasięgiem według mnie byłby lepszy, no lepszy miał Marian i Mariana też jest ciężko obalić, więc mogło po prostu być tak, że 25 minut próby obaleń były, aczkolwiek myślę, że Marian by bronił i walka skończyłaby się na punkty, tak? Więc ja ogólnie stawiałem na Mariana. Jakby walka wyglądała, no to nie wiemy. Myślę, że może się kiedyś dowiemy, ale tak jak mówię, raczej walka 25 minut na punkty szermierka.
U was się mamy na co nastawiać, na walkę w Nowym Sączu. <laughs> Co zobaczymy?
Na pełne emocje, na pełne MMA. <laughs> Nie, wiesz co, <clears throat> no jak zauważyłeś pewnie, jak ja walczę, no to zazwyczaj w tych walkach no jest wszystko, nie? Jakby dzieje się, jest stójka, jest parter, są zapasy, dynamika, wiesz, no ja się staram po prostu w tej walce zrobić wszystko, no nie? Pewnie większość osób powie, że czy znowu będę krążył dookoła klatki, czy nie wiem, czy będę robił kilometry, ale tak jak mówię, w walce trzeba mieć plan. Jeśli coś idzie nie tak, trzeba zmienić i trzeba tak walczyć, żeby tego przeciwnika pokonać. I to jest, myślę, właśnie MMA, tak? Czyli tak przechytrzyć swojego przeciwnika, żeby go po prostu zaszachować i mi się wydaje, że właśnie Eskiewa zaszachowałem, zmieniłem taktykę, zrobiłem to wszystko inaczej, zacząłem po prostu dostosowywać się do tego, co on robi i na koniec TKO.
Zawalczycie, bijecie się w twoim rodzinnym mieście, co to dla ciebie znaczy, jak duża to jest presja i czy spodziewałeś się, zaczynając w KSW nie tak dawno temu, że będziesz toczył walki z takimi zawodnikami u siebie w mieście?
Nie, no nie, to wiesz, szczerze to nikt by się nie spodziewał. No po prostu kogo by się w Sączu nie zapytał, to na pewno nikt by ci nie powiedział, że kiedyś tam Robert Ruchała może się bić w Nowym Sączu, a co dopiero, wiesz, w Nowym Sączu, kurczę, i to jeszcze z Saladinem, wiesz, tutaj miałem walkę ze Stasiakiem, więc to są naprawdę topowe nazwiska. No i co to dla mnie znaczy? No kurde, no wielkie wyróżnienie, tak, ale no ja po prostu na to zapracowałem, bardzo ciężką pracą, wiesz, no ja kiedy wszyscy tam, nie wiem, bawili się, robili swoje rzeczy, no to ja <laughs> chodziłem na treningi, ja poświęciłem się w całości temu. Jak ja sobie przypominam te wszystkie czasy, jak właśnie wszyscy do mnie mówili, że kurczę, Robert, że tobie się uda, nie? Że tobie się po prostu uda, bo widać w tobie tą zaciętość, to, że ty nie odpuszczasz, że wiesz, że tutaj na przykład niektórzy idą na imprezę i zostają do 5 rano, a ty kurczę masz na drugi dzień trening, idziesz i ty masz tylko to, masz full focus na te walki i wszyscy po prostu dookoła mnie wspierali. To też było takie budujące i zajebiste, że dużo osób podziwiało to, co robię i dużo osób dalej to podziwia i jeszcze oprócz tego wspiera, więc całe miasto Nowy Sącz będzie mnie wspierać i cieszę się bardzo, nawet ostatnio jak byłem, wiesz, teraz bardzo rzadko bywam w Nowym Sączu, ponieważ no widzisz, wyjazdy mnie, no, po prostu wiesz, tutaj wyjazd do Stanów, tutaj zaraz gdzieś Poznań, w Krakowie też siedzę, więc dużo jeżdżę i bardzo, bardzo rzadko jestem u siebie w mieście, ale naprawdę ostatnio byłem po miesiącu czasu i czułem to wsparcie, naprawdę, wiesz, gdzieś ludzie kojarzą, kurczę, podchodzą, zbijają te piątki, wiesz, życzą mi dobrze, więc to jest naprawdę fajne, że wszyscy ci ludzie chcą mi dopingować i fajnie, bo będą mieli teraz okazję.
Kasa życia za taką walkę?
Kasa życia? Znaczy, wiesz co, to jest po prostu kolejna walka w kontrakcie, no nie? Więc tutaj to po prostu idzie dalej, nie? Tak, że tak mogę powiedzieć. Ale no, wiesz, no też dużo osób mnie wspiera w tym wszystkim i na pewno, wiesz, no ta walka będzie bardzo, bardzo oglądana i każdy będzie chciał tam może jakąś cegiełkę dołożyć.
Jesteś teraz w Poznaniu, prawda? Czyli Czerwony Smok.
Tak, tak jest. Właśnie siedzę w hotelu Gaja i jutro wjeżdżam na drille MMA właśnie z Mateuszem Gamrotem, już jestem umówiony. I co? No i ciężka praca, tyramy cały czas, żeby właśnie tego 19 forma była jak najwyższa i żeby właśnie i był tlen na 25 minut i skupienie i wszystko.
No chłopaki w klubie zareagowali świetnie, prawda? Widziałem komentarze na Instagramie Mateusza Gamrota właśnie, każdy jest tą walką zajarany, ogromne wsparcie.
Tak. Wiesz co, no bardzo dużo osób we mnie wierzy i widzi moje szanse przede wszystkim w tej walce, bo wiesz, też nie jestem skreślany, bo wiesz, ci, co ze mną trenują, to po prostu o tym wiedzą, że Salahdine nie będzie miał łatwej przeprawy, że ja będę naprawdę niebezpiecznym zawodnikiem i może mi się wydaje, że tak mi się wydaje, że Salahdine nawet w wywiadzie gdzieś kiedyś powiedział, że fajnie, że Robert tam wygrał ze Kijewem i zawalczył, ale że to nie mój poziom i wiesz, no, że może jest pewny, ale no gwarantuję, że dam z siebie wszystko i pokażę mu, że mój poziom jest bardzo wysoki i tak jak mówię, mogę być pierwszym Polakiem, który z nim wygra.
Trzymam za to mocno kciuki. Robert, jeszcze na koniec, bo kilku moich widzów, kiedy napisałem, że będę z tobą rozmawiał, przygotowało do ciebie pytania. Jak rozumiem, jesteś gotów odpowiedzieć.
Tak.
Dobra, super, to pozwól, że odpalę tylko na telefonie pytania, które są na YouTubie. I lecimy może od góry. Poddałeś kiedyś Gamera albo Borysa na sparingu?
Wiesz co, to są takie koty, że <laughs> raczej nie przypominam.
No ale nie wiesz. Okej. Tak? Serio? Myślałem, że wiesz, że takie rzeczy się dzieją jakby.
Nie, wiesz co, co mogę powiedzieć, no Mateusz i Borys to jest, wiesz, taka liga, że no wiesz, no inaczej, coś tam mi idzie, ale że wiesz, żeby poddać, no to wiesz, no to Mateusz tyle zawodów zrobił w grapplerach, że wiesz, jest czujny na wszystko, Borys to samo, więc no to takie rzeczy to ciężko.
To pytanie już w pewnym sensie zadałem, ale przeczytam je. Fajnie jakby opowiedział, jak się załatwia taki wyjazd do Stanów. Chodzi mi o ustalenia z trenerami, na przykład ATT. Jak to wygląda w praktyce? Pozdrawiam ze słonecznego Podhala, zdrówka i wygranej Roberto, Real Champ.
No to dziękuję bardzo. No i tak jak mówiłem, no właśnie jak się załatwia wyjazd do Stanów, no tak jak mówię, trzeba wysłać CV i zobaczyć, czy cię przyjmą, no nie, no bo to tak jak mówię, nie każdy może tam wjechać i tam jest tak, że nikt nie może wejść, co nie? Tam wchodzą tylko zawodnicy, którzy są jakby na liście, że mogą wejść, co nie? O, coś takiego. Tam jest chyba tak nawet, że nie wiem, jak przychodzi żona z dziećmi, czy tam wiesz, jeszcze jej nie znają w tym klubie, no to po prostu nawet zawodnik chyba musi podejść i powiedzieć, że to jest jego żona z dziećmi.
Okej.
<laughs> Naprawdę jest pod tym względem, no pilnują tego, nie chcą wpuszczać, no bo wiesz, to jest tak naprawdę, też, no, może gdzieś podglądnąć, może coś nagrać, a tego nie chcieli.
Oczywiście. Tak, tak. A jakie są ceny w Stanach w tej chwili i gdzie się tam mieszka? Bo wiem, że Mateusz chyba mieszka w takich jakby ich dormach, czyli akademikach, tak? Mateusz Gamrot. Jak to u ciebie wyglądało?
Nie, ja mieszkałem w hotelu naprzeciwko American Top Team i co? No i nie no, ceny, kurczę, wiesz, Stany ogólnie są drogie, co nie? To nie ma co gadać. W restauracjach jak chcesz jeść, to też nie jest jakoś tanio super, no nie? Ale wiesz, idzie tam, że tak powiem, wyżyć, nie? To nie jest jakoś tam nie wiadomo jak dużo, ale tak jak mówię, no nie są, no, Tajlandia jest na pewno o wiele tańsza.
Kolejne pytanie, czy uważasz, że jesteś najlepszym piórkowym z Polski?
Tak.
Okej, uśmiecham się, bo byłem ciekaw, jak odpowiesz, ale uważam, że bardzo dobrze, no wiesz.
Słuchaj, kurczę, wiesz, jestem teraz tymczasowym mistrzem. Pokazałem to w walce ze Skijem, że ten poziom jest bardzo wysoki i teraz udowodnię to w walce z Salahdinem Parnassem, tak? Że rzeczywiście zasłużyłem na ten pas.
Dlaczego mówisz Arkowi Tańculi na treningach, że jest dobry i robisz mu nadzieję na KSW, jak tak naprawdę jest mega cienki? No, pytanie prosto z mostu, ale przeczytam je.
A kto? A gdzie ja tak powiedziałem? <laughs> Może ktoś z klubu zadał pytanie. Nie no, wiesz co, wiesz, ja obecnie no to tak Arek też nie trenuje z nami w tym momencie, tak, no nie, ale jak ja widzę jego zaangażowanie, wiesz, czasami gdzieś się zobaczymy, no nie, no on teraz trenuje też z trenerem, więcej personali robi, on też ma dużo, wiesz, w jego życiu się bardzo dużo dzieje, on też nie ma tak czasu, ale jak ja widzę, wiesz, jego zaangażowanie w te treningi, on naprawdę się stara, on przychodzi, to nie jest tak, że on przychodzi tam za karę, on tam przychodzi, naprawdę chce się rozwijać, on jest mega tym zajarany i ja myślę, że każdy ma szansę, wiesz, być w miejscu, w którym by chciał bardzo być, tylko po prostu trzeba ciężko pracować, a on ciężko pracuje, dlatego jak ja mam mówić, co mam powiedzieć, nie, skreślam go, bo on nie będzie, wiesz, bo jest słaby, no nie, nie jest słaby, on ma jakiś poziom, on, wiesz, wiadomo, on walczy we frikach, ale on poziom jakiś ma i on cały czas stara się go polepszać, tak? Wiesz, przyjeżdża na te treningi, bo tak naprawdę mógłby trenować raz w tygodniu i robić swoje rzeczy, a on <laughs> kurczę, on ciężko zapierdziela, więc dlaczego miałbym mówić, że mu się nie uda? Każdemu się może udać, tylko musi bardzo chcieć i być zdyscyplinowanym.
Wywiad był zaplanowany dzisiaj szybko, kiedy ogłosili walkę, także wszystkie pytania już za nami. Robert, wielkie, wielkie dzięki. Mega się cieszę, bo to kapitalny pojedynek. Jeszcze powiedz tylko, czy widziałeś walkę Wujaszka Fericze, albo czy znasz jej wynik, bo wiem, że on ci bardzo kibicuje zawsze. Bił się wczoraj.
Wiesz to, ja teraz w ogóle całkowicie, wiesz, bardzo mało teraz byłem w mediach, dopiero dzisiaj, wiesz, w ogóle jak już dzisiaj wystrzeliła ta walka, to teraz nawet nie mogę na telefon wejść, ale wiesz, tutaj gdzieś wyjazd, wcześniej byłem na kampie, który był zorganizowany w Zakopanem, tam też byłem, wiesz, skupiałem się na tych wszystkich podopiecznych, którzy tam przyjechali, także ja w ogóle kompletnie, wiesz, tam wiem, w UFC było w sobotę, no po prostu nic nie nadrobione, więc no w ogóle, wiesz, nie patrzyłem na to, ale bardzo mnie to cieszy, że Wujaszek Fericze tak, wiesz, jest za mną i kurczę, no wiesz, lubię go bardzo, no nie, to wiesz, on nie musi tego robić, a wiesz, a bardzo mi kibicuje i ja też mu kibicuję, tak, ma szacunek u mnie, jest zajebistym gościem i po prostu to pokazuje.
Raz jeszcze dziękuję za rozmowę, naprawdę mega się cieszę. Jeżeli coś byś chciał przekazać kibicom, widzom, fanom, to śmiało.
Co chciałem przekazać kibicom, żebyście kibicowali, tak? Mogę być pierwszym Polakiem, który pokona Saladina i bardzo liczę na wasze wsparcie. Tak jak mówię, ja poświęciłem się w 100% temu wszystkiemu, tak? Jakby ja każdy dzień staram się wykorzystać, staram się, no po prostu to robię, wykorzystuję na to, żeby trenować, żeby być jeszcze lepszym i cieszę się, że was jest tylu, którzy wspierają moją karierę, którzy mnie śledzą i po prostu wam dziękuję za to, tak? Ja staram się to wam odwdzięczyć właśnie w klatce fajerwerkami, tak? Także czekajcie na mój pojedynek, kibicujcie mocno, głośno i widzimy się w Nowym Sączu 19 sierpnia.
Robert Osu, dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie wszystkich.